Robert Krysztopik. Gratuluję zdobycia nagrody M V P, nasz sponsor przekazuje nagrodę. No i gratuluję też przede wszystkim kolejnego zwycięstwa. Robicie furorę w pierwszej lidze. Jedziecie właściwie poza jednym meczem, gdzie graliście z mistrzami halowymi i mistrzami Polski Północno-Wschodniej. To wszystko, wszystko wygrywacie. Normalnie jesteście tutaj sensacją tego początku sezonu.
No, udało się sezon. Tam jedna porażka, ale no Santos mocnym składem no, zrobił nam problemy. My w przerwie zimowej nie próżnowaliśmy, e, trenowaliśmy cały czas, no i przynosi to efekty widoczne na boisku.
No, teraz tak się zastanawiam, czy to dla was jest zaskoczenie takie, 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 takie wygrywanie, czy spodziewaliście się bardziej takiego wolniejszego wejścia w sezon?
No właśnie my się dostosujemy do e, poziomu zespołu, im wyższy poziom, tym wyższy poziom my prezentujemy i to jest dla nas jak najlepiej.
Także można powiedzieć, że dajecie sygnały reszcie ligi, bo za wami tutaj się rozgrywa hurtownia Krokus, którą już pokonaliście, więc można powiedzieć takich gigantów e, e, amatorskich. Santos jeszcze, jeszcze musi poczekać, ale to te kolejne mecze to jest taki sygnał, że no tutaj Rajkom e, chce powalczyć do końca o najwyższe miejsce.
Tak, my jak najbardziej nie mamy zamiaru się zatrzymywać i chcemy narobić problemów reszcie ekip.
Także reszta ekipy, jak widzicie, tutaj sygnał został wysłany. Macie się czego bać. Robert Krysztopik, jeszcze raz gratuluję zdobycia M V P i trzech punktów w tym meczu.
Mama. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy za transmisję i e, widzimy się za tydzień przy okazji kolejnego meczu kolejki White Bear Coffee. E, no cóż, gramy z Miśkiem, misi się obudziły, niedźwiedzie się obudziły, sen zimowy za nami, P L P się rozkręca. Gramy. Za tydzień kolejne transmisje. Do zobaczenia.